Chciałem cię zapytać o taniec z gwiazdami, bo to chyba osiemset czterdzieści pięć edycji poprowadziłeś.
Nie, otóż nie, poprowadziłem...
osiemset czterdzieści siedem, przepraszam, pomyliłem się.
Nie, słuchaj, ja poprowadziłem od szóstej do ostatniej w T V N, do, do trzynastej.
Aha, a potem zrobiłeś, jak nie w T V N, to ja już nie robię.
Nie, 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 po prostu T V N przestał to robić. W ogóle to był taki program, który miał oglądalności rzędu między sześć a osiem milionów, słuchaj.
Wiem, bo to przecież...
Polska była pusta, puste ulice, jak mówić, tak, ale co ten program fajnego zrobił?
No, puste ulice i wszystkie matki przed telewizorami.
On zrobił to, że wtedy dzieci, młodzież, a przede wszystkim ludzie starsi zaczęli się, zaczęli chcieć nauczyć się tańczyć.
Aha.
Bo to było takie, wiesz, naprawdę, naprawdę.
Ale siła telewizji, co?
I rozumiesz, szukam szkoły, prawda?
Ogląda w niedzielę i w poniedziałek szuka ogłoszenia.
I wtedy szkoły były przepełnione do, do imentu chętnymi i to, to było coś takiego, coś takiego zupełnie, znaczy okazało się, że stacja komercyjna też może mieć jakąś misję.
A na żywo to było, były jakieś wpadki, jakieś takie grube?
O Jezu, ile?
Że pamiętasz coś takiego, że robiłeś, ja pierdolę, co się dzieje, nie?
No pewno, no pewno. Słuchajcie, pamiętam na przykład, to jest tak, jak masz na żywo i masz taki mikrofon tutaj, o, tu masz mikrofon, ale masz też ucho. Ucho jak ty teraz, prawda?
No, z wozem, no, no. Znaczy ja akurat to mam mieszkanie, ja mam mieszkanie akurat, nie?
Tak naprawdę on nic nie wie, co po... Nic.
Bo po prostu ja też dziewczynę, ale...
<laughs> Jemu tam mówią, co ma powiedzieć i o co zapytać i tak dalej.
Tak. Właśnie nikt się dzisiaj nic nie odzywa, więc albo się zerwało, wiesz, połączenie, albo jest genialnie.
Mogło tak być. Albo, albo gość.
Ale raczej się zerwało.
Słuchajcie, i, y, są takie rzeczy, y, to znaczy na żywo jest. I teraz tych kamer jest tam trzynaście, czternaście i na przykład przeprowadzam rozmowę z jurorami, koło mnie dysząca para... E, tego. I nagle ja patrzę, facet wbiega, jeszcze na Ursusie to było, w Ursusie. I się zaczyna rozbierać na środku parkietu.
Bo myślisz, że jest na stadionie, na Euro.
Nie, coś mu, to wiesz, jakiś tego.
<laughs> Jakiś tego.
I ochrona za nim i to się dzieje, oto ja tu jestem, a tu, a tu jest oto. Taki łomot! Wiesz, tu, wyłączone y, i tak, gąs, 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 kurwa, tachluj, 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 kurwa, tachluj.
A ty kamienna twarz?
A ja tu rozmawiam, tu świętej pamięci Wodecki, pani Tyszkiewicz, tego, oni, wiesz, nie mogą, y, pokazuję im, żeby patrzyli na mnie, a jak uważasz, to pasodoble to było tam, a nie, kurwa, nie, tego, wiesz, to, to wszystko się dzieje w tym samym czasie. I ja czuję y, po prostu, to jest, tak, to jest taka adrenalina, bo tak, masz ochotę coś powiedzieć, no ale nie możesz, bo cię wszyscy słyszą, prawda?
No tak. Aha.
Tak jak czasem cię wkurza reżyser czy ten mówi, nie mów tego, ja masz ochotę powiedzieć, odpierdol się, ale nie możesz powiedzieć.
No.
Albo na przykład nie wchodzi jakiś materiał. No to, a ma wchodzić i gąs, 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 mów, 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 mów.
A miał wchodzić, no. Aha, aha.
Oczywiście nie mówi, o czym ma mówić, po prostu ma mówić, dopóki ten...
No tak, improwizuj.
I, i masz ochotę się zapytać, o czym, co teraz będzie, jak długo, no nie możesz.
<laughs> No tak.
Więc powiem wam, ja to uwielbiałem, dlatego że jak e, kończył się ten program, ja się czułem jakby, tak pamiętam, lubiłem to studio, jak tak się wyłączały te lampy i tak, yy, no, to, to też, to był bardzo ważny element.
I sam sobie whisky nalewałeś na środku.
Natomiast wiecie co, to tak jakbym, tak czułem nogi fizycznie, jak z waty i tak jakbym wagon węgla prze, przerzucił.